5 sygnałów, że Twój organizm potrzebuje więcej błonnika. Jeśli kojarzysz błonnik tylko z trawieniem, to się mylisz. Posłuchaj. Ale zanim to, to zapraszam do polubienia mojej strony. Naciśnij, zaczekaj, chyba tutaj jest taki plusik, żeby nie umknęło Ci nic, co codziennie pojawia się tutaj, jako źródło wiedzy na temat zdrowia, samopoczucia, badań krwi, suplementacji i różnych innych ciekawych tematów. Mamy dwa rodzaje błonnika. Błonnik rozpuszczalny i nierozpuszczalny w wodzie. Oba są bardzo istotne. I rzeczywiście jednym z objawów tego, że mamy niedobór błonnika w diecie, jest to, że mamy zaparcia. Czasami nie musi być to zaparcie, może być to po prostu też nieregularne wypróżnienie, na przykład jeżeli oddajemy kał bardzo nieregularnie albo są to bobki, niekoniecznie musi być to zaparcie. Ale sygnałem o tym, że jemy za mało błonnika, jest również to, jeśli po posiłku bardzo szybko odczuwamy głód. Na to mogą wskazywać też różne inne powody, ale często brak błonnika w diecie, wystarczającej ilości błonnika, powoduje, że czujemy głód po posiłku. Jeśli po posiłku odczuwasz spadek energii, jesteś zmęczony, spada ci power, co często jest związane z wahaniem cukru we krwi, to również może wskazywać na to, że błonnika w Twoim posiłku było za mało. Na to, że jesz mało błonnika, może wskazywać to również, że jesz mało warzyw, owoców oraz pełnoziarnistych produktów. I jest jeszcze jeden bardzo fajny symptom tego, że jemy za mało błonnika. Jest to nasz cholesterol, wynik naszego cholesterolu, więc w najbliższym czasie, jeśli będziecie badać swoją krew albo macie jakieś świeże badania, sprawdźcie, jaki macie wynik cholesterolu, bo cholesterol wysoki również pokazuje, że błonnika w diecie może być za mało. To jest bardzo taka skomplikowana zależność, ale jest to zależność. Dodaj do swojej diety warzywa, owoce, nasiona, pełnoziarniste zboża. Twoje jelita Ci za to podziękują.